Twój telefon i komputer wiedzą o tobie wszystko. Znają numery telefonów, e-maile klientów, zdjęcia dzieci czy twój numer PESEL. Dane osobowe to ślad, który zostawiamy po sobie na ziemi. Każdy przedsiębiorca czy organizacja ma z nimi do czynienia. Nieważne, czy prowadzi duży sklep internetowy, jednoosobową działalność gospodarczą, czy dzielnicową bibliotekę publiczną. W dziedzinie bezpieczeństwa informacji wiele zmieni się 25 maja 2018 roku. Zaczną wtedy obowiązywać nowe przepisy unijnego rozporządzenia o ochronie danych osobowych, a przestanie stara dyrektywa z 1995 roku. Cel nowego prawa? Ujednolicić zasady ochrony danych w całej Unii Europejskiej. ODO 24 prezentuje zmiany i nowości, na które musisz przygotować się ty i twoja organizacja. Administrator bezpieczeństwa informacji, czyli ABI, staje się inspektorem ochrony danych. Ma mieć znacznie rozszerzone obowiązki oraz posiadać doświadczenie. Będzie też głównym punktem kontaktowym. Ochronę danych osobowych trzeba będzie uwzględnić już na etapie projektowania usługi lub produktu. Dodatkowo ochrona danych musi być włączona domyślnie. Organizacje będą musiały oceniać ryzyko przetwarzania danych. W szczególnych przypadkach wymagana będzie ocena skutków przetwarzania. Grupy przedsiębiorstw jako współadministratorzy będą mogły wspólnie ustalać cele i sposoby przetwarzania oraz wyznaczać jednego inspektora ochrony danych. Firmy działające w Unii będą mogły załatwić formalności w jednym kraju. To oszczędność nawet 2 miliardów 300 milionów euro rocznie. Podmiot przetwarzający dane w imieniu administratora, czyli procesor, będzie miał więcej obowiązków. W szczególnych przypadkach będzie wyznaczał inspektora ochrony danych. Za naruszenia bezpieczeństwa danych trzeba będzie płacić nawet do 20 milionów euro. Przedsiębiorstwa można będzie ukarać do 4% światowego obrotu z poprzedniego roku. W sprawach mniejszej wagi kary będą o połowę niższe. Jeśli w firmie czy organizacji dojdzie do poważnego naruszenia ochrony danych, trzeba będzie to zgłosić organowi nadzorczemu, czyli GIODO. Administrator będzie miał na to 72 godziny. Każdy obywatel Unii będzie wiedział, jak przetwarzane są jego dane, będzie mógł przenieść dane między usługodawcami, będzie mieć prawo do bycia zapomnianym oraz do ograniczenia przetwarzania. Najwięcej danych najmłodsi zostawiają na portalach społecznościowych oraz grając przez internet. Od 2018 roku za dzieci poniżej 16 roku życia zgodę będzie wyrażał opiekun lub rodzic. Państwa Unii mogą obniżyć tę granicę do 13 lat. Do tej pory prawo szczególnie chroniło przetwarzanie tzw. danych wrażliwych, które ujawniają m.in. poglądy polityczne, przekonania religijne czy stan zdrowia. Do katalogu takich danych dołączono teraz dane genetyczne i biometryczne. Profilowanie zostanie uregulowane. Trzeba o nim informować na początku zbierania danych. Osoba, której dane dotyczą, może się na to nie zgodzić. Formularze zgody będą zawierać więcej informacji, m.in. o prawie do przenoszenia danych, czasie ich przechowywania czy planach przekazywania poza granice kraju.
Zmiany w prawie, które wprowadza nowe rozporządzenie, to istna rewolucja. Systemy ochrony danych osobowych będą wymagały gruntownego przeorganizowania. Zacznij przygotowania już dziś, bo dbałość o ochronę danych osobowych to inwestycja w dobry wizerunek organizacji.